Um, Chciałabym teraz zaprosić pana, dyrek- pana dyrektora Michała Federowicza, dyrektora Instytutu Badań Edukacyjnych, o zabranie kilku słów z głosu i powiedzenie kilku słów, przepraszam.
Szanowni Panie, Panie Ministrze, Szanowni Państwo, ja już tylko całkiem symbolicznie na zakończenie dołączyłem się do tych powitań. Witam Państwa serdecznie w imieniu Instytutu Badań Edukacyjnych. W Instytucie mamy świadomość istnienia dużej luki wiedzy w tym obszarze, któremu poświęcona jest konferencja. Podjęliśmy działania, które tę lukę będą systematycznie uzupełniały. Chciałbym podkreślić to, że naszą ambicją jest nie tylko uzupełnianie luki wiedzy poprzez badania, ale też pomaganie wszystkim, którzy, którzy chcą zmieniać rzeczywistość. Robimy te badania po to, żeby zmieniać rzeczywistość. Tak traktujemy naszą misję. Z tego punktu widzenia chciałbym tylko jeden aspekt podnieść w, ty, w tym powitaniu, mianowicie gdy mm, mówimy o nowych, w nowych technologiach w edukacji, tym bardziej w edukacji włączającej, bardzo lubię to włączającą edukację w tym tytule, stawiamy nacisk na to, żeby komputer czy inne urządzenie służyło człowiekowi, żeby nigdy nie było cienia wątpliwości, że nie jest na odwrót. Chcemy, żeby nowe technologie pomagały w holistycznym patrzeniu na człowieka, żeby nigdy nie były całe, celem samym w sobie. Myślę, że jesteśmy na początku tej drogi i że dość łatwo tutaj właśnie popełnić ten grzech pierworodny odwrócenia relacji i dlatego w naszych badaniach, w naszych dociekaniach, w naszych analizach będziemy na to kładli bardzo duży nacisk, żeby holistycznie patrząc na człowieka myśleć o edukacji włączającej. Temu służą nasze badania.
Dziękuję bardzo, panie dyrektorze.